Nieruchomości w Hiszpanii. Apartamenty w Hiszpanii, Costa Blanca Północ Altea, apartament w Hiszpanii. Luksusowe, nowoczesne i nowe apartamenty, 13 sztuk, w kompleksie położonym na zboczu góry Sierra de Altea, z fantastycznym widokiem na wybrzeże, morze i góry, zatokę Altea, Altea de Vella, Benidorm, El Albir i inne. Apartamenty posiadają powierzchnię od 575 m2 do 900 m2 z tarasami od 120 m2 do 300 m2. Wewnętrzne rozplanowanie to efekt pracy profesjonalnych architektów i dekoratorów. Każdy apartament posiada po 3 dwuosobowe sypialnie. Dwie sypialnie posiadają szafy wnękowe na garderoby oraz własną łazienkę wyposażoną w wannę oraz kabinę prysznicową. Główna sypialnia o 51 m2 ma dodatkowo garderobą i także kompletną łazienkę. Wszystkie sypialnie posiadają bezpośrednie wyjście na taras ze spektakularnym widokiem na morze. Łazienki oraz toaleta gościcna wyposażone są w ceramikę firmy Duravit, armaturę Hansgrohe oraz włoskie kafelki Trend Corian. Kuchnie wyposażone są w sprzęt firmy Siemens, lakierowane meble i wyspę. Głównym pomieszczeniem apartamentów jest wielki salon przez jadalnia o 63 m2 z wyrafinowanym oświetleniem, projektorem filmowym z wielkim ekranem zamieniającym salon w salę teatralno-przeskinową. Z salonu jest bezpośrednie wyjście na częściowo zadaszony taras o minimum 53 m2 z jacuzzi i pięknym widokiem na morze. W wyposażeniu są marmurowe, wewnętrzne podłogi, drewniane wyłożenie tarasów przy salonach, sztuczna trawa na tarasach przy sypialniach, automatyczny system sterowania urządzeniami domowymi, oświetlenie, centralne ogrzewanie z kaloryferami oraz centralna klimatyzacja. Przy apartamencie jest garaż na kilka samochodów oraz schowek łącznie o 100 m2, do których jest wejście z holu, do którego dostęp mają tylko mieszkańcy poszczególnego piętra. Kompleks zbudowany jest na ogrodzonej działce o 13 tysięcy m2 z kontrolą wjeżdżających pojazdów i wchodzących osób. Na posesji jest także parking dla gości, ogród z elementami wodnymi, klomby, miejsca do odpoczynku, punkty widokowe, klub, basen dla dzieci oraz drugi basen dla dorosłych z piaskiem i czystą wodą symulujące karaibską plażę. Wszystko to w połączeniu ze znakomitą lokalizacją, dobrym połączeniem z autostradą AP764, niewielką odległością od Don Cayo Golf Club, plaży La Olla oraz portu jachtowego Campomanes Marina klasyfikuje ten kompleks jako bardzo luksusowy i czyni go najlepszym nie tylko w Altei, ale na całej północnej Costa Blanca.